Skupiasz się teraz bardzo mocno na obronie siebie, na obronie swoich granic. Jest w tym momencie jakieś wyzwanie, z którym się mierzysz. Czujesz tutaj jakąś mocną presję na siebie i masz tutaj bardzo mocny upór w pewnej kwestii. Ale coś się może zawalić i musisz być na to przygotowany. Natomiast docelowo wyjdzie ci to na dobre, dlatego że coś tutaj nie było na solidnych fundamentach. Przyjdzie tutaj jakiś szok. Będzie chaos, ale będzie też przełom. Dlatego, że ty masz dość walki. Ty masz dosyć bronienia siebie. To już trwa za długo. Jesteś już tym zmęczony, zmęczona. Bo jak długo można? Masz ochotę naprawdę zmienić miejsce, w którym jesteś. Gdzieś, gdzie jest spokój, cisza. Mimo tych wszystkich ciężkich sytuacji, które były do tej pory, masz ochotę uciec. Ktoś naprawdę mocno odcisnął na tobie. To osoba, która bardzo mocno cię kontrolowała. To osoba, która uwielbia rządzić, która lubi czuć władzę. Może to być twój ojciec lub ktoś na wyższym stanowisku. Ktoś, kto z jednej strony daje ci bezpieczeństwo, ale zbyt mocno cię kontroluje. I przez to ty już nie dajesz rady. Musisz uwolnić swoje serce, bo czeka na ciebie lepsze uczucie, piękniejsze uczucie, prawdziwa miłość, prawdziwa relacja. Gdzieś, gdzie to będzie wszystko oparte na miłości, a nie tylko na strukturze, na zasadach, na rządzeniu, na mówieniu, jak kto ma żyć. Zastanów się, czy chcesz być czyjąś marionetką, czy chcesz czuć prawdziwe powiązanie z kimś, gdzie twoje serce będzie biło z radością, a nie ze strachu.